Czwartek, 28 listopada, Beata Kastner, dzień dobry, zapraszam na magazyn Qltura. Dziś mamy sporo tematów, oto one. Koncert z okazji stulecia Szkoły Muzycznej, dyskusyjny klub filmowy, promocja kalendarza grudziądzkiego, nowa wystawa w muzeum pod tytułem Ja też walczę z wiatrakami. Zajrzymy na piąte grudziądzkie zaduszki muzyczne. A zaczniemy od finału akcji Kartka Wielkiej Mocy. Zanim relacja z tego wydarzenia, dodam tylko, że w sumie powstało 3800 niepowtarzalnych kartek.
Kartka Wielkiej Mocy, geneza jej sięga serca, uczuć, wrażliwości. Jak sama nazwa wskazuje, Kartka Wielkiej Mocy niesie moc, więc wszyscy jesteśmy tutaj po to, żeby usiąść i wykonać kartki dla innych, żeby podzielić się współczuciem, ciepłem, litością, empatią, wrażeniem jakimś i tak naprawdę wykonamy te wspaniałe kartki, które trafią do dzieci w Grudziądzu, do szpitala, do oddziałów pediatrycznych, trafią też do oddziałów psychiatrycznych, dziecięco-młodzieżowych w całej Polsce, a także, jak oczywiście co roku, do rodaków z Kresów Wschodnich.
Uwaga, bo nie będzie dużo czasu na takie uwagi.
Kartka Wielkiej Mocy przede wszystkim łączy ludzi. Dzieci, dorosłych, dziadków, babci, wszyscy przychodzą tu gromadnie, żeby wykonać tę kartkę tak od serca, żeby zrobić coś dobrego w tym takim naszym zabieganym świecie.
Piękny zwyczaj, stary może, staromodny i już mało, mało używany, ale na pewno jest to coś miłego dla tych osób, które taką kartkę otrzymają.
Każdy może się wykazać i komuś sprawić radość i to jest najfajniejsze, że możemy się do siebie uśmiechać i dawać sobie, bo to fajnie jest, a nie tylko ciągle narzekać i ciągle się złościć i każdy ma swoje troski, wiadomo, tak, ale to jest fajna sprawa.
Więc witam te dzieci młodsze i te dzieci starsze. Ogromnie się cieszę, że tak licznie się dzisiaj spotykamy, bowiem, kochani, akcja jest naprawdę piękna i szczytna.
Piernik, herbata, zapach kawy, czekolady będzie unosił się po całym teatrze, cynamonu, więc to są te chwile, które mają nas wprowadzić już w czas i magię świąt. A to jest spotkanie rodzinne, które ma uruchomić w nas wrażliwość, empatię, takie człowieczeństwo, taki odruch ludzki, że możemy zrobić coś dla innych ludzi, tak zupełnie bezinteresownie.
Wysyłam kartki tylko spersonalizowane ze swoim zdjęciem albo ze zdjęciem razem z mężem i wysyłamy takie kartki, oczywiście poprzez internet. I ubolewam nad tym, że skończyły się piękne, tradycyjne kartki, ale za to jako Centrum Kultury Teatru, jako dyrektor tej instytucji wysyłamy co najmniej 50 kartek do zaprzyjaźnionych instytucji.
Niestety już od wielu lat nie wysyłam, chociaż to była piękna tradycja. Pamiętam, jak z moimi rodzicami, z mamą, to był taki właśnie nasz zwyczaj świąteczny, kiedy mama wypisywała kartki, kiedy połączenia telefoniczne nie były tak popularne. Mieliśmy rodzinę za granicą i to już w ogóle było praktycznie w latach 80. niemożliwe, żeby z kimś tak po prostu porozmawiać, dlatego pisało się listy, pisało się kartki, to wymagało czasu, to też integrowało, druga strona odpisywała. To było bardzo przyjemne, jak z perspektywy czasu to wspominam, to łezka w oku się kręci. Nawet mam taką kolekcję właśnie kartek świątecznych, które spływały do naszego rodzinnego domu.
Oprócz lekkiego zmęczenia <laughs> jest taka zwyczajna ludzka radość, że można zrobić dobrą rzecz, że można włożyć naprawdę serce, energię, ale że ma to wydźwięk, że ludzie cieszą się, że dzwonią, że przychodzą, że czują potrzebę, że trafiam po prostu do serc ludzkich tym, co robię, bo to jest bardzo ważne, bo nie ma tutaj żadnego innego podtekstu, jak pomoc drugiemu człowiekowi.
Świąt prawdziwie świątecznych, ciepłych w sercu zimowych.
Jaśniejących pierwszą gwiazdką, co daje nadzieję na następny rok.
Zdrowia, pokoju, miłości i szczęścia.
Miniony weekend upłynął także pod znakiem stulecia Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Grudziądzu. Powiedzieć, że ta placówka wypuściła niejednego dobrze wykształconego muzyka, to jak nie powiedzieć nic. Jedno jest pewne, szkoła muzyczna w naszym mieście jest silnie zakorzeniona i na co dzień ma duży wpływ na kreowanie wydarzeń kulturalnych w Grudziądzu.
100 lat tradycji to piękny jubileusz, a jak obchodzą go muzycy, to musi być dużo artystycznych wzruszeń. Zanim jednak będziemy się wzruszać, zaglądamy za kulisy, gdzie prawdziwie gorąca atmosfera.
To, że właśnie jest podniesiona atmosfera, więcej hałasu niż zwykle, to znaczy, że wszyscy są w takiej pełnej gotowości. Zresztą słychać i mruczenia chóru, i instrumenty już zaczynają grać, więc mam nadzieję, że się uda, ale myślę, że czasami takie uroczystości z niespodzianką, mam nadzieję pozytywną, to też jest właśnie ten klimat, który się powtórzy w następnym jubileuszu. Będziemy wspominać go po prostu.
Witamy dyrekcję, witamy nauczycieli, pracowników, wszystkich byłych pracowników, uczniów, absolwentów, rodziców, wszystkich sympatyków naszej szkoły.
Mamy wspaniałych uczniów, mamy bardzo dobrą młodzież, mamy bardzo dobrą kadrę wykształconą i rozbudowujemy szkołę, co jest bardzo ważne dla mnie, że już otwieramy kolejne specjalności, specjalizacje, klasa perkusji, powstała klasa organów, także tutaj szkoła się rozwija i to jest bardzo ważne, to jest budujące. Marzymy o tym, żeby tą tradycję dalej kontynuować, aby szkoła nadal miała bardzo dobrych, ambitnych uczniów, świetnie grających, którzy będą rozsławiali szkołę i miasto w Polsce i na całym świecie.
Dzisiaj już jest ten ostatni akord naszego jubileuszu. Trwało to tydzień. Tydzień to same koncerty, same spotkania, a przygotowania no to jest rok właściwie. Rok temu już były pierwsze rozmowy o sali, o terminach i rozmowy z wykonawcami dzisiejszego koncertu i wszystkich tych, które się do dzisiaj odbyły.
No tak nieskromnie powiem, że akordeoniści mieli próbę nawet wczoraj do godziny 22, bo wszyscy się zjechali z różnych stron Polski.
Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia. Za tą oficjalną nazwą kryje się prawdziwie bogata historia, wiele artystycznych życiorysów. To tu stawiali swoje pierwsze kroki m.in. Stefania Toczyska i Piotr Janowski.
I tu wycinki prasowe po wygranej Piotra Janowskiego w konkursie Wieniawskiego.
No, mam wielki sentyment przede wszystkim do tej szkoły i rodzinnie, ponieważ do tej szkoły chodził Piotr Janowski, mój nieżyjący mąż, ale mam też sentyment już ja jako ja, ponieważ spotykają mnie tylko dobre i wspaniałe i nie wiem, nadzwyczajne zdarzenia i wydarzenia związane ze szkołą muzyczną, która bardzo, bardzo pomaga we wszystkich moich działaniach upamiętniających pamięć Piotra Janowskiego, ale też bardzo już zaprzyjaźniliśmy się, także też mamy jakieś takie już osobiste kontakty.
Przypomina nieco życie rodzinne, no bo wszyscy jesteśmy tak w małym gronie, że się bardzo dobrze znamy. Chodzimy w kapciach, <laughs> są dywany, jest przyjemnie. Naprawdę mam wrażenie, że wchodzę z domu do domu, jak wchodzę do pracy. I każde pokolenie się zmienia, ale my wszyscy pracownicy uważamy od zawsze, że dzieci, które chodzą do szkoły muzycznej, są bardzo fajne.
Podczas koncertu jubileuszowego na scenie wystąpili uczniowie i absolwenci szkoły. Koncert galowy stał się też doskonałym pretekstem do nagrodzenia i wyróżnienia nauczycieli oraz pracowników szkoły muzycznej. Krótko mówiąc, było uroczyście i wzruszająco. My ze swojej strony gratulujemy pięknego jubileuszu oraz życzymy niepoliczalnego pasma sukcesów i nieustającej radości zaklętej w nutach. Miniony czwartek z dyskusyjnym klubem filmowym upłynął nam w otoczeniu dzieł sztuki i prawdziwych jej koneserów, a właściwie jednego konesera, znawcy sztuki arystokraty zamkniętego na świat i otaczających go ludzi. Film wyreżyserowany przez Giuseppe Tornatore to opowieść o samotności w tłumie i miłości, która mimo że okazuje się oszustwem, warta jest każdego rozczarowania.
Po seansie pozostaliśmy w temacie sztuki, a nasza uwaga zwrócona została w kierunku kolejnej zagadki, jaką był związek Henri de Toulouse-Lautreca z jego tajemniczą modelką Carmen Gaudin. W rolę detektywa w jedynie niepowtarzalny sposób wcielił się Jarosław Jary Jaworski.
Otóż kobiety z dobrych domów mogły prowadzić życie towarzyskie tylko w towarzystwie męża lub kogoś z krewnych, nie mogły same chodzić do teatru, kawiarni, a nawet spacerować po ulicy.
Historia Lautreca, bo o niej tutaj mówimy, Lautreca i Carmen Gaudin jest historią niezwykłą, dlatego że oni poznali się wtedy, kiedy on był młodym, jeszcze nieopierzonym artystą, a ona była po prostu biedną praczką z takiej robotniczej części Montmartre'u. I on przy niej zmienił się z Lautreca nieopierzonego w Lautreca, który miał wielki pawi ogon, czyli wielkiego artystę. Niestety w międzyczasie ją zgubił i gdzieś po drodze ją zgubił, nie w sensie, że doprowadził do jej zguby, ale zgubił ją i zostawił. I to akurat jest dosyć przykre, ale jednocześnie tyle zapłacił za to, żeby być twórcą, że myślę, że jest rozgrzeszony. Przyznam szczerze, że interesują mnie tylko i wyłącznie takie złamane historie życia. Jeżeli coś jest idealne, to po prostu nie jest ciekawe, nawet jeżeli mówi się, że to jest wielki artysta.
I do dziś pozostaje ona, tak jak wspomniałem, jedną z najbardziej zapomnianych jego furii.
Kolejny wieczór z DKF-em już 19 grudnia, tym razem jak zawsze w okolicy świąt, tematem głównym będzie człowiek. Zapraszamy na pokaz filmu Strzępy, a po seansie na spotkanie z reżyserką Beatą Dzianowicz.
Jeszcze jest trochę czasu.
Na grudziądzkim rynku wydawniczym jest już nowa edycja kalendarza grudziądzkiego. Wieczór promocyjny odbył się tradycyjnie w klubie Akcent i tradycyjnie także przyciągnął sporą publiczność.
Witam serdecznie pana prezydenta miasta Grudziądza, pana Macieja Glamowskiego.
Od wielu lat to wydawnictwo jest swoistą kroniką grudziądzką, w której znaleźć można ciekawe artykuły dotyczące historii i współczesności miasta. Autorami poszczególnych działów są grudziądzanie, którzy na łamach tej pozycji dzielą się ciekawymi historiami i wspomnieniami.
Więc ja to traktuję tylko hasłowo jako kalendarz, to jest coś więcej niż zdecydowanie niż kalendarz.
Tegoroczna edycja zawiera kilka tematów związanych z jubileuszami chóru Echo, grudziądzkiej budowlanki czy Wojskowych Zakładów Uzbrojenia. Są tematy historyczne Dawida Szenwalda i Mariusza Żebrowskiego oraz wiele innych ciekawych artykułów. Polecamy na długie jesienne wieczory.
Czy w radzie, czy zwadzie, czy w czarnej gromadzie, modlitwie, czy bitwie, czy walce, gonitwie, rycerskie rzemiosło, czy wszystkie wiedzie, wszędy ten pierwszy, to w boju na przedzie.
Nie tylko miłośnikom fotografii polecamy najnowszą wystawę w Grudziądzkim Muzeum. Ekspozycja zainteresować może swoim niestandardowym podejściem do tematu.
Pomyślałam sobie o tej wystawie, że ona owszem, opowiada, jakby wynika z poezji i ze słowa, ale chciałam ją odbierać jako coś, co opowiada o trudach życia, bo takie było życie Zofii Gaudier-Brzeskiej, ani łatwe z punktu widzenia twórczego, ani łatwe z punktu widzenia życia. Po prostu od samego dzieciństwa to życie się niedobrze jej układało i to też widać na tych pracach.
Ja też walczę z wiatrakami to mój właściwie taki pierwszy bardzo długoletni projekt, który też fajnie łączy jakby dwoistość mojego mieszkania poprzez od 20 lat mieszkam w Wielkiej Brytanii, ale wychowałam się w Polsce.
Autorka prac Ania Reddy, zainspirowana życiem i twórczością poetki Zofii Gaudier-Brzeskiej, stworzyła opowieść, która jest rodzajem współczesnej dokumentacji czasów odległych i życia kobiet w owym okresie. Wystawa jest efektem wieloletniej pracy w archiwum. Autorka poprzez obraz chce opowiedzieć historię poetki, historię naznaczoną biedą, depresją i traumami z dzieciństwa, krótko mówiąc, walkę z wiatrakami.
W tym wydaniu Kultury mam dla Państwa jeszcze relację z piątej edycji Grudziądzkich Zaduszek Muzycznych. Podczas koncertu w Kościele Farnym wystąpili instrumentaliści i wokaliści z Grudziądza oraz zaproszeni goście, a muzycznie wspominano Andrzeja Dzieję Mądzielewskiego. Gospodarzem wieczoru był chór The G Singers.
Listopad to wyjątkowy miesiąc, kiedy wspominamy tych, którzy odeszli, naszych bliskich. Dzisiaj wyjątkowy nastrój Zaduszek Muzycznych, ponieważ wspominamy legendę grudziądzkiej sceny muzycznej Andrzeja Dzieję Mądzielewskiego.
Panie, który wiatrem lub dachem zdzierasz mi z głowy, który masz we władzy.
Wyjątkowy wieczór, bo po pierwsze piąte Zaduszki, czyli taki mały jubileusz. Po drugie osoba bliska ze względu na to, że razem z Wakatem uczestniczył w naszych Zaduszkach i w pierwszej edycji, i w trzeciej, grając dla swoich kolegów, a niestety z powodu tego, że nagła śmierć zabrała nam Andrzeja Dzieja Mądzielewskiego, więc tym razem my oddamy mu muzyczny hołd.
Andrzej Dzieja Mądzielewski w grudziądzkim środowisku muzycznym był artystą bardzo cenionym. Ten szacunek, ale także podziw nie przyszedł znikąd. Uznanie i pozycję zdobył ciężką pracą i artystyczną działalnością. Jego pasja do gitary i bluesa była jego znakiem rozpoznawczym. Swoją miłością do muzyki zarażał wszystkich, a szczególnie najbliższych.
Podawał mi dobrą muzykę od zawsze, od najmłodszych lat w domu. Byłem karmiony najlepszą, najlepszą muzyką, która ma teraz wpływ na moją karierę muzyczną i na to, co robię dzisiaj muzycznie i autorsko. Ale no to są naprawdę niesamowite emocje. Zawsze, zawsze pamiętam, jeszcze w styczniu zeszłego roku graliśmy, przepraszam, w styczniu tego roku zagraliśmy z tatą na moich 40. urodzinach, w zasadzie nasz wspólny ostatni koncert. I no, emocje wtedy też były niesamowite. Natomiast należy to dobrze po prostu zapamiętać.
Przede wszystkim będziemy wspominać Dzieję i romantycznie. Romantycznie w sensie takim, że będzie piękna piosenka z repertuaru Michała Bajora, Panie, który jesteś. Nie może zabraknąć hymnu Grudziądza, hejnału Grudziądza, ale też przede wszystkim na bluesowo. Przyjechała świetna ekipa bluesowa, będzie też trochę muzyki gospel, ponieważ Dzieja lubił tę muzykę, no i jego ukochany Wakat.
Dlaczego tato tak rzadko przychodzisz do mnie?
Dlaczego tato, dlaczego tato tak rzadko przychodzisz do domu? Ja wyglądam wciąż przez okno, a ciebie nie ma, smutno mi.
Serdecznie zapraszam do Grudziądzkiego Muzeum na wernisaż naszej najnowszej wystawy czasowej zatytułowanej Przed balem – Rzecz o rzeczach. Na tę wyjątkową ekspozycję składać się będą różne przedmioty służące zachowaniu higieny i estetycznego wyglądu, jak i przedmioty przynależne celebracji spotkań towarzyskich. Dodatkową atrakcją wieczoru będzie pokaz tańca z lat 20. i 30. Wernisaż wystawy Przed balem Rzecz o rzeczach 29 listopada o godzinie 17 w gmachu głównym muzeum. Serdecznie zapraszam. Ponadto zapraszam Państwa na muzyczne spotkanie pod tytułem Świąteczne Nastrajanie, które odbędzie się 14 grudnia o godzinie 17. Bezpłatne wejściówki na to wydarzenie odbierać można w salach Grudziądzkiego Muzeum od 3 grudnia.
Spięty z zespołem zagra już w piątek w klubie Akcent. Artysta zagości w Grudziądzu w ramach trasy promującej jego ostatnią płytę Hardcore. Płyta genialna. Jeśli znacie, to na pewno przyjdziecie, a jeśli ktoś nie zna, to warto przyjść i się przekonać. Zapraszamy w piątek o 19:30 do klubu Akcent.
3, 2, 1.
Świąteczna karuzela, kramy z rękodziełem, choinka, warsztaty artystyczne, pokój Świętego Mikołaja, gadający renifer i muzyka. Dużo dobrej muzyki, nie tylko świątecznej. Tak w wielkim skrócie zapowiada się tegoroczna edycja Jarmarku Świętego Mikołaja. Na scenie zaśpiewają m.in. Baranowski oraz Blue Cafe, będzie też muzyka góralska. Zapraszamy na Grudziądzką Starówkę już od 4 grudnia.
Chciałabym zaprosić Państwa na dwa spotkania autorskie do Biblioteki Miejskiej przy ulicy Legionów. 2 grudnia będziemy gościć Łukasza Orbitowskiego, który przyjedzie do nas promować swoją najnowszą książkę pod tytułem Wróg. Jest to historia o zagubieniu, walce o własną tożsamość, a także o tajemnicach, które łączą losy bohaterów przez wieki. Spotkanie jest realizowane w ramach dyskusyjnego klubu książki. Natomiast 5 grudnia będziemy gościć Michała Grabowskiego, Jest to pisarz urodzony w Grudziądzu, który przyjedzie do nas promować swój debiutancki tomik poezji Patria. Patria to zbiór tekstów poświęconych domom rodzinnym. Spotkanie z gościem poprowadzi dla nas grudziądzki pisarz Wiesław Hawełko-Wizo. Szczegółowe informacje odnośnie spotkań, a także autorów można znaleźć na profilu facebookowym, a także stronie internetowej biblioteki.
Jak co roku bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w konkursie wokalnym Śpiewajmy i Grajmy Mu. Jest to konkurs o tematyce bożonarodzeniowej, który odbędzie się w Centrum Kultury TEATR 17 i 18 grudnia od godziny 9. Uczestnicy będą oceniani w różnych kategoriach, począwszy od przedszkoli, skończywszy na szkołach średnich. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Szczegółowe informacje do znalezienia na naszej stronie internetowej teatr.grudziadz.pl. Na zgłoszenia oczekujemy do 10 grudnia.
Dziś to już prawie wszystko, ale mam jeszcze dla Państwa zaproszenie na piątkowy koncert Spiętego z zespołem. Jest jednak jedno pytanie. Pytanie brzmi, w jakim zespole występował Spięty, zanim rozpoczął solową karierę? Na prawidłową odpowiedź czekam w piątek o 12:00. Telefon 56 69 68 907. Tymczasem mówię już do widzenia. Widzimy się w czwartek o 17:45.